Czy kiedykolwiek czułeś się przytłoczony, pragnąc głębszego połączenia z boskością, schronienia w chaosie? Współczesne życie z jego nieustannymi wymaganiami często oddala nas od esencji duchowości, zasłaniając drogę do tego życiodajnego połączenia. Ale istnieje potężny sposób na ponowne odkrycie tej utraconej więzi. Modlitwa, klucz do otwarcia drzwi transcendencji. W tej chwili zapraszam Cię, abyś wyobraził sobie, jak otwierasz te drzwi do mocy, która przekracza to, co zwykłe, mocy zdolnej przekształcić najtrudniejsze wyzwania w możliwości rozwoju, a najbardziej paraliżujące niepewności w niezachwianą wiarę, latarnię pośród ciemności. Modlitwa to o wiele więcej niż zwykłe recytowanie słów, to żywy portal do boskiej interwencji. Święte połączenie, które łączy ludzką kruchość z rozległością transcendencji. Pismo Święte, bogato ilustrowane w dziejach apostolskich i listach, ujawnia centralne miejsce modlitwy w życiu wczesnego Kościoła, demonstrując jej ciągłą i nieocenioną wartość dla nas w dzisiejszych czasach. Modlitwa przekracza indywidualność, manifestując się jako zasadnicza praktyka wspólnotowa, która wzmacnia więzi wiary, promuje niezachwianą jedność między wierzącymi, a przede wszystkim otwiera jasną i bezpośrednią drogę do potężnego i transformującego działania Boga w naszym życiu. W świecie przesyconym informacjami i rozproszeniami praktyka modlitwy często spychana jest na drugi plan. Pośpiech dnia codziennego, obowiązki i nadmiar bodźców sensorycznych tworzą barierę, która utrudnia połączenie z boskością, pozostawiając duchową pustkę w wielu życiach. To rozłączenie objawia się uczuciami niepokoju, samotności i braku celu, uwidaczniając pilną potrzebę odzyskania esencji modlitwy w naszej duchowej podróży. Modlitwa w swojej najczystszej formie jest intymnym dialogiem z Bogiem, okazją do wyrażenia naszych tęsknot, podziękowania za błogosławieństwa i szukania wskazówek w chwilach niepewności. Jednak dla wielu modlitwa stała się pustą formalnością, powtarzaną mechanicznie, bez prawdziwego połączenia z sercem. Ten brak autentyczności uniemożliwia nam doświadczenie transformującej mocy modlitwy i boskiej interwencji w naszym życiu. Treści, które zaprezentujemy, mają na celu rozwiązanie tego problemu, oferując odświeżone spojrzenie na znaczenie modlitwy w życiu Kościoła i w indywidualnej duchowej podróży.
Poprzez biblijne przykłady, takie jak uwolnienie Piotra w Dziejach Apostolskich dwunaście i nauki Jakuba w jego liście, zbadamy moc modlitwy wspólnotowej i indywidualnej, ujawniając, jak modlitwa może przynieść uzdrowienie, odnowę i kierunek. Aby zilustrować znaczenie modlitwy wspólnotowej, wyobraź sobie wizualną reprezentację wczesnego Kościoła zebranego na modlitwie z promieniami światła emanującymi z ich złączonych rąk, symbolizującymi siłę zbiorowej wiary. A aby przedstawić modlitwę indywidualną, wyobraź sobie osobę klęczącą w spokojnym miejscu z delikatnym światłem oświetlającym jej twarz, symbolizującym pokój i połączenie z boskością. Rozumiejąc kontekst biblijny i potrzebę autentycznej praktyki modlitwy, będziemy gotowi odkryć sekrety skutecznej modlitwy i doświadczyć głębokiej duchowej transformacji. Zmień swoją podróż. Dołącz do naszej społeczności w komentarzach. Podziel się swoimi doświadczeniami z modlitwą i zadaj pytania. Twój głos jest niezbędny, aby wzbogacić nasze duchowe poszukiwania. Subskrybuj, aby nie przegapić cennych spostrzeżeń i wzmocnić swoją wiarę. Twój udział ma ogromne znaczenie. Aby przezwyciężyć wyzwanie włączenia modlitwy do naszej zabieganej codzienności, kluczowe jest ustalenie jasnych celów i praktycznych kroków. Początkowo wyznacz konkretny czas na codzienną modlitwę. Nawet jeśli to tylko piętnaście minut, konsekwencja jest kluczowa. Znajdź spokojne miejsce, wolne od rozproszeń, gdzie możesz się skoncentrować i połączyć z boskością. Następnie urozmaicaj swoje praktyki modlitewne. Wypróbuj modlitwę wdzięczności, rozpoznając i dziękując za otrzymane błogosławieństwa. Praktykuj modlitwę spowiedzi, uznając swoje błędy i szukając boskiego przebaczenia. Odkryj modlitwę wstawienniczą, wołając za tych, którzy potrzebują uzdrowienia, pocieszenia lub kierunku. Wykorzystaj czytanie Biblii jako punkt wyjścia do modlitwy, rozważając Pismo Święte i pozwalając, aby Słowo Boże kierowało Twoimi myślami i słowami. Aby zilustrować praktyczne zastosowanie, wyobraź sobie scenariusz, w którym członek Kościoła boryka się z problemem rodzinnym. Zamiast rozpaczać, Kościół jednoczy się w modlitwie, wstawiając się za tą rodziną i szukając boskiego rozwiązania. Lub wyobraź sobie osobę zmagającą się z chorobą. Oprócz leczenia medycznego, modlitwa staje się niezbędnym uzupełnieniem, szukając uzdrowienia fizycznego i duchowego. Modlitwa nie jest magiczną formułą, ale stałym dialogiem z Bogiem, ciągłym poszukiwaniem Jego woli i Jego kierunku.
Ustalając jasne cele, urozmaicając nasze praktyki modlitewne i szukając praktycznych przykładów w naszym życiu codziennym, będziemy podążać ścieżką duchowej transformacji, pozwalając, aby modlitwa stała się niezbędnym filarem w naszym życiu i w życiu Kościoła. W czasach globalnej niepewności, narastającej polaryzacji i kryzysów zdrowia psychicznego, potrzeba duchowej przystani nigdy nie była tak pilna. Wiadomości bombardują nas codziennymi wyzwaniami, a wielu czuje się przytłoczonych, rozpaczliwie szukając nadziei i kierunku. W tym kontekście modlitwa wyłania się nie jako zwykła religijna formalność, ale jako życiodajny zasób, kotwica pośród burzy. Rosnąca fala niepokoju i depresji, zwłaszcza wśród młodych ludzi, ujawnia głębokie rozłączenie z transcendencją. Poszukiwanie sensu i celu jest stałe, a modlitwa oferuje sposób na znalezienie odpowiedzi i wzmocnienie odporności emocjonalnej. Łącząc się z Bogiem poprzez modlitwę, znajdujemy wewnętrzny pokój, jasność umysłu i siłę do stawienia czoła wyzwaniom życia. Polaryzacja społeczna i polityczna również wymaga duchowej odpowiedzi. Modlitwa zaprasza nas do przekroczenia podziałów i szukania jedności w Chrystusie. Modląc się za siebie nawzajem, nawet za tych, którzy myślą inaczej niż my, pielęgnujemy współczucie, przebaczenie i pojednanie, promując uzdrowienie i harmonię w naszych społecznościach. Centralnym problemem jest to, że wielu nie zdaje sobie sprawy z transformującej mocy modlitwy lub praktykuje ją powierzchownie, bez prawdziwego połączenia z boskością. Modlitwa staje się powtarzaniem pustych słów bez wiary i oddania niezbędnego, aby Bóg mógł działać. Zrozumienie znaczenia modlitwy i praktykowanie jej w autentyczny sposób jest kluczowe teraz, aby stawić czoła wyzwaniom teraźniejszości i zbudować przyszłość nadziei, pokoju i transformacji. Aby zrozumieć głębię modlitwy, konieczne jest zbadanie kilku podstawowych pojęć. Po pierwsze, wiara. Skuteczna modlitwa to ta, która jest odmawiana z wiarą, wierząc, że Bóg jest w stanie odpowiedzieć i działać na naszą korzyść. List do Hebrajczyków jedenaście sześć mówi nam, że bez wiary nie można podobać się Bogu, bo kto przystępuje do Niego, musi wierzyć, że On jest i że wynagradza tych, którzy Go szukają. Po drugie, pokora. Modlitwa powinna być odmawiana z pokorą, uznając naszą zależność od Boga i naszą niezdolność do rozwiązywania problemów na własną rękę.
Bóg sprzeciwia się pysznym, ale łaskę daje pokornym. Jakuba cztery sześć. Czy zbliżamy się do Boga z pokornym i skruszonym sercem? Po trzecie, wytrwałość. Modlitwa nie zawsze otrzymuje natychmiastową odpowiedź. Jezus nauczał nas, abyśmy wytrwali w modlitwie, jak wdowa, która nalegała na niesprawiedliwego sędziego, aż otrzymała sprawiedliwość. Łukasza osiemnaście jeden osiem. Czy jesteśmy gotowi wytrwać w modlitwie, nawet gdy odpowiedzi spóźniają się? Ponadto ważne jest, abyśmy rozumieli różne rodzaje modlitwy. Modlitwa uwielbienia to ta, w której wyrażamy naszą miłość i wdzięczność Bogu za to, kim On jest. Modlitwa spowiedzi to ta, w której uznajemy nasze grzechy i szukamy boskiego przebaczenia. Modlitwa prośby to ta, w której przedstawiamy Bogu nasze prośby i potrzeby. Modlitwa wstawiennicza to ta, w której modlimy się za innych. Aby zilustrować te pojęcia, wyobraź sobie diagram, który pokazuje istotne elementy modlitwy: wiarę, pokorę i wytrwałość, wzajemnie połączone i zbiegające się w centrum, reprezentując odpowiedź Boga. Ten diagram może pomóc nam wizualizować i internalizować te zasady, czyniąc naszą praktykę modlitewną bardziej skuteczną i znaczącą. Po zrozumieniu podstawowych pojęć modlitwy kluczowe jest zbadanie jej praktycznego zastosowania i wyzwań, które możemy napotkać po drodze. Powszechnym wyzwaniem jest brak czasu. Współczesne życie wymaga od nas tak wiele, że często modlitwa jest zaniedbywana. Aby pokonać tę przeszkodę, możemy zacząć od rezerwowania krótkich chwil w ciągu dnia, aby połączyć się z Bogiem, na przykład podczas dojazdu do pracy lub przed snem. Innym wyzwaniem jest rozproszenie. Nasze umysły są stale bombardowane myślami i zmartwieniami, co utrudnia koncentrację na modlitwie. Aby sobie z tym poradzić, możemy wypróbować techniki uważności lub chrześcijańskiej medytacji, które pomagają nam skupić się na teraźniejszości i wyciszyć umysł. Ponadto możemy stworzyć środowisko sprzyjające modlitwie, wolne od hałasu i wizualnych rozproszeń. Praktycznym przykładem zastosowania modlitwy jest w chwilach konfliktu. Zamiast reagować impulsywnie, możemy się zatrzymać, głęboko odetchnąć i modlić się o mądrość i rozeznanie. Modlitwa pomaga nam uspokoić emocje, zobaczyć sytuację z jasnością i znaleźć pokojowe i konstruktywne rozwiązania. Innym przykładem jest w chwilach niezdecydowania. W obliczu trudnego wyboru możemy modlić się o kierunek, prosząc Boga, aby pokazał nam właściwą drogę.
Modlitwa pomaga nam rozeznać wolę Boga i podejmować decyzje zgodne z Jego celami. Pamiętaj, modlitwa to nie tylko prośba, ale także słuchanie głosu Boga. Modlitwa zatem nie jest odizolowaną aktywnością, ale stylem życia, ciągłym poszukiwaniem Boga we wszystkich obszarach naszego życia. Stawiając czoła wyzwaniom z wiarą, pokorą i wytrwałością oraz stosując modlitwę w każdej sytuacji, doświadczymy transformującej mocy modlitwy w naszym życiu osobistym i w życiu Kościoła. Oprócz podstawowych praktyk dostrzegamy zaawansowane strategie, drzwi do pogłębienia naszego doświadczenia modlitewnego i przekroczenia granic tego, co namacalne. Jedną z tych strategii jest modlitwa kontemplacyjna, zaproszenie do wewnętrznej ciszy, gdzie wyciszamy umysł i otwieramy serce na promienną obecność Boga, pozwalając, aby Jego łagodny głos dotarł do nas poprzez boskie wglądy i wrażenia, które przekraczają logikę. Ta podróż wymaga dyscypliny i całkowitego oddania, ale ma moc poprowadzenia nas do poziomu intymności ze Stwórcą, o jakim nigdy nie śmieliśmy marzyć. Inną potężną strategią jest modlitwa wojny duchowej, wezwanie do oporu przeciwko siłom ciemności, które nas otaczają, dzierżąc modlitwę jako broń i głosząc Słowo Boże jako tarczę. Ta praktyka wymaga ostrego rozeznania i głębokiej znajomości Pisma Świętego, ale w zamian daje nam moc pokonywania bitew duchowych, które toczą się zarówno w naszym życiu osobistym, jak i w łonie Kościoła. Biblijnym przykładem, który rozbrzmiewa przez wieki, jest historia Daniela, który wytrwał w modlitwie i poście przez dwadzieścia jeden dni, aż anioł Gabriel wysłany przez Boga przyniósł mu tak długo oczekiwaną odpowiedź. Daniela dziesięć. Ta ponadczasowa narracja uczy nas o żywotnym znaczeniu niezachwianej wytrwałości i niezachwianej wiary w modlitwie wojny duchowej, rozwiązując węzły i otwierając ścieżki tam, gdzie wcześniej była tylko ciemność. Wyjątkowym przypadkiem, który odbija się echem w naszych sercach, jest przebudzenie Asbury, które miało miejsce w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. To, co zaczęło się jako proste nabożeństwo na uniwersytecie, szybko przekształciło się w potężny ruch ciągłej modlitwy i uwielbienia, przyciągając spragnione serca z każdego zakątka świata. Pojawiły się świadectwa głębokiej transformacji, cudownych uzdrowień i prawdziwego pojednania, demonstrując niezrównaną moc zjednoczonej i żarliwej modlitwy. To niezwykłe wydarzenie służy jako latarnia morska, Przypomnienie, że Bóg pozostaje aktywny w sposób, który wymyka się naszemu zrozumieniu i że modlitwa jest kluczem mistrzowskim do odblokowania Jego transformującej mocy w naszym życiu i w naszych społecznościach, rozpalając na nowo płomień nadziei i odnawiając naszą wiarę. Skuteczność modlitwy, choć często przekracza pełną analizę naukową, znajduje niezwykły rezonans w badaniach, które badają jej głęboki wpływ na ludzkie samopoczucie. Solidne badania w dziedzinie psychologii religii konsekwentnie wykazują, że regularna praktyka modlitwy jest nierozerwalnie związana z poziomami znacząco zmniejszonego stresu, niepokoju i depresji, a także z zauważalnym wzrostem poczucia nadziei, celu życia i więzi społecznych, elementów kluczowych dla pełnego i znaczącego istnienia. Wnikliwe badanie opublikowane w renomowanym Journal of Behavioral Medicine ujawniło, że pacjenci kardiologiczni, którzy regularnie oddawali się modlitwie, wykazywali niższą śmiertelność i znacznie szybszy powrót do zdrowia po delikatnych operacjach. Chociaż udowodnienie bezpośredniego związku przyczynowego stanowi złożone wyzwanie, intrygujące wyniki silnie sugerują, że modlitwa może wywierać zaskakująco pozytywny wpływ na zdrowie fizyczne i psychiczne, wpływając na samopoczucie w sposób holistyczny. Ponadto przywódcy religijni i renomowani teolodzy na przestrzeni dziejów, głosy, które rozbrzmiewają przez wieki, konsekwentnie podkreślali nadrzędne znaczenie modlitwy jako wzniosłego środka bezpośredniej komunikacji z Bogiem, portalu do boskiej łaski i potężnego katalizatora wewnętrznej transformacji, zdolnego kształtować nasz charakter i zbliżać nas do esencji Stwórcy. C S Lewis w swoim ponadczasowym dziele Listy od podczas tej wzbogacającej podróży odkryliśmy żywotne znaczenie modlitwy w życiu Kościoła i byliśmy świadkami, jak ma ona moc głębokiego przekształcenia naszego duchowego doświadczenia, podnosząc nas na poziomy wiary, o jakich nigdy nie śniliśmy. Jednak naturalne jest, że na końcu tej eksploracji w naszych sercach nadal utrzymują się pewne pytania. Czy moje modlitwy naprawdę mają znaczenie we wszechświecie? Jak mogę mieć niezachwianą pewność, że Bóg naprawdę mnie słyszy pośród zgiełku życia? To są uzasadnione pytania, które zasługują na poważne i pełne szacunku rozważenie, a odpowiedź na nie leży w niezachwianej wierze i konsekwentnej praktyce modlitwy.
Oto przetłumaczony tekst na język polski z uwzględnieniem potencjalnych dostosowań dla odbiorców YouTube. Odkryj inspirującą historię George'a Müllera, człowieka niezachwianej wiary, który poświęcił dziesiątki lat życia na gorliwą modlitwę o nawrócenie pięciu przyjaciół i ich zbawienie. Lata mijały w pozornej ciszy, bez widocznej odpowiedzi, ale nigdy nie pozwolił, by płomień nadziei zgasł w jego sercu. Co zaskakujące, po jego śmierci wszyscy pięciu przyjaciele nawrócili się, udowadniając, że wytrwała modlitwa nawet w obliczu wyzwań i niepewności może przynieść zdumiewające i transformujące rezultaty, nawet jeśli nie mamy okazji być ich świadkami za życia. Musimy zrozumieć, że modlitwa to nie magiczna formuła, która spełni wszystkie nasze pragnienia w mgnieniu oka. To raczej wspaniały sposób na intymne połączenie się z Bogiem, dostrojenie naszych serc do Jego boskich celów i pozwolenie Mu na przemianę nas od wewnątrz, kształtowanie naszego charakteru i prowadzenie naszych kroków. Modlitwa daje nam siłę, by stawiać czoła wyzwaniom życia z niezachwianą wiarą, promienną nadzieją i miłością, która przekracza granice zrozumienia, ufając w pełni, że Bóg jest z nami w każdej chwili, nawet gdy nie rozumiemy wszystkich Jego tajemniczych dróg. Dlatego zachęcam Cię, byś przyjął modlitwę jako fundamentalny i niezbędny filar swojego życia duchowego, poświęcając czas i energię na jej codzienne pielęgnowanie i doświadczając z pierwszej ręki transformującej mocy, jaką może wnieść w Twoje życie. Zakończmy tę podróż z odnowionym przekonaniem, że modlitwa jest centralnym filarem życia Kościoła i narzędziem duchowej przemiany o niezrównanej mocy. Odkryliśmy jej istotę, zbadaliśmy jej biblijne fundamenty i zagłębiliśmy się w jej praktyczne zastosowania od najtrudniejszych chwil po zaawansowane strategie walki duchowej, które dają nam siłę do zwyciężania w bitwach, które stają na naszej drodze. Teraz w naszych sercach rozbrzmiewa wezwanie. Czas przełożyć całą tę wiedzę na działanie, doświadczyć modlitwy w pełni. Pierwszym krokiem w tej transformującej podróży jest zarezerwowanie w swoim codziennym życiu cennego czasu na modlitwę, szukając spokojnego schronienia wolnego od rozproszeń, które mogłyby zakłócić Twoje połączenie z Bogiem. Doświadcz bogactwa różnych form modlitwy, pozwalając swojej duszy wyrazić się poprzez adorację, szczerą spowiedź, przedstawianie swoich próśb i wstawiennictwo za tych, którzy potrzebują wsparcia. Bądź wytrwały w swojej praktyce, utrzymując płomień wiary, nawet gdy odpowiedzi, których pragniesz, zwlekają z nadejściem.
Pamiętaj, że modlitwa to coś więcej niż tylko prośba. To intymny dialog z Bogiem, zaproszenie do słuchania Jego łagodnego głosu i dostrojenia swojego życia do Jego doskonałej woli. Ponadto wzmacniaj swoje więzi ze wspólnotą wiary, aktywnie uczestnicząc w grupach modlitewnych w swoim kościele, jednocząc się z innymi braćmi i siostrami we wspólnym wołaniu do Boga o wzajemne potrzeby i pilne potrzeby otaczającego nas świata. Modlitwa we wspólnocie ma szczególną moc, zdolną przenosić góry trudności i przemieniać życie w zdumiewający sposób. Priorytetowe traktowanie modlitwy w Twoim... Niech podróż, którą wspólnie odbyliśmy, odkrywając znaczenie modlitwy w życiu Kościoła, nie zakończy się tutaj, ale okaże się punktem wyjścia do ciągłej, głębokiej i wewnętrznie transformującej eksploracji. Modlitwa jest jak ocean bez dna, pełen niezbadanych możliwości, niekończąca się ścieżka, która zaprasza nas do nieustannego pogłębiania naszej więzi z Bogiem, niewyczerpanym źródłem miłości i mądrości oraz z bliźnim, którego jesteśmy powołani kochać i służyć. Niech potężna opowieść o uwolnieniu Piotra z więzienia, będąca wynikiem żarliwej i zjednoczonej modlitwy pierwotnego Kościoła, pozostanie wyryta w naszych sercach, inspirując nas do tego, byśmy nigdy nie lekceważyli transcendentnej mocy modlitwy, gdy jest ona zaniesiona we wspólnocie. Pamiętajmy z wdzięcznością, że modlitwa to nie ciężkie brzemię, które trzeba dźwigać, ale bezcenny przywilej, wyjątkowa okazja, by zbliżyć się do Stwórcy Wszechświata i doświadczyć z pierwszej ręki Jego pokoju, który przewyższa wszelkie nasze ograniczone ludzkie zrozumienie, zalewając nasze serca pogodą ducha i nadzieją. Niech każdego nowego dnia, rezerwując święty czas na modlitwę, poczujemy stałą obecność Boga, otaczającego nas Jego nieskończoną miłością, wzmacniającego nas w naszych słabościach i prowadzącego nas Jego mądrością na wszystkich ścieżkach, którymi kroczymy, prowadząc nas do pełni życia. Starajmy się być Kościołem, który nieustannie się modli, który kocha bez zastrzeżeń, który służy z radością i który zmienia świat wokół nas.